Śmiałeś wyzwać mnie na pojedynek. Teraz twoje Pokemony zginą jeden po drugim. Nie masz pojęcia, czym jest prawdziwa moc. Nie jesteś godzien stawić czoła potędze legendy. To jest koniec ciebie i twoich Pokemonów.
Cursed Body wyłącza Shadow Balla. Whirlpool pudłuje. Wchodzi Tinkaton, Strength Sap, Knock Off, tracimy nasz Eviolite. Whirlpool, Knock Off. Leczymy się. Atak przeciwnika jest coraz mniejszy, więc robi nam coraz mniej. Czas na Curse. Tinkaton pada, rozsypujemy kamienie. Wraca Venusaur, Corsola pada, Marowak również pada. Włączyłem myślenie. Nasty Plot, Flamethrower, Bitter Malaise, Terasta Steel. Atakujemy stabem, obniżamy atak. Boost rywala nie zadziała i mamy zwycięstwo. Iron Valiant, nie możesz nam uciec. Trick Room, Curse, Ice Punch, Cursed Body, Passive Damage, Stealth Rocky, Encore, Jagódka lecząca. Wkracza Magcargo. Zmieniam na Rotoma, który trzyma Mirror Herb. Terasta Grass, Stored Power, Forfeit, Corsola, Blissey, Whirlpool, Tera Normal, Curse, Teleport, Meloetta, Perish Song. Leczymy się. Snatch nie zadziałał. Magic Coat nie zadziałał. Wraca Blissey. Flare Blitz. Dobijamy. Flare Blitz. Relic Song na Mono Ghost. Flare Blitz. Corsola i niestety Magic Bounce, więc musimy wycofać. Magic Powder zmienia nam typ na Psychic. Shadow Ball. Trick Room. Leczenie Meloety Healing Wishem. Relic Song. Przetrwaliśmy drugi stab. Teren wraca do normy. Z Tailwind. Leaf Blade. Perish Song. Dobijamy. Poltergeist. Mr. Mime nie ma przedmiotu, więc nasz stab nie działa. Bitter Malaise. Torment, więc nie możemy powtarzać ruchu. Hyper Voice, ale zapomniałem o abilitce. Wonder Room i wygrywamy. Zen Headbutt i Whirlpool.
Drugi fizyczny stab. Leczymy się. Tym razem specjalny stab. Strength Sap, Curse, Hydro Pump, Stealth Rocky, Shadow Ball, Curse, Nasty Plot. Boostujemy sobie Zoroarka, Bitter Malaise, Hyper Voice, Throat Spray, Hyper Voice, Bitter Malaise, Flamethrower. Dla odmiany wchodzimy Typhlosionem. Play Rough! Ha ha ha. Dwa Knock Offy ubijają mojego Marowaka. Earthquake! Przetrwał to. Zoroark boostuje się Throat Sprayem. Bitter Malaise. Priorytet. Bitter Malaise. Kolejny stab. Niszczymy tarczę Mimikyu i dropimy jego atak. Poltergeist daje nam zwycięstwo. Kleavor i Stone Axe rozsypuje nam Stealth Rocky. Stab Zoroarka nie wystarczył, a nawet wydropiony atak dobija naszego iluzjonistę. Czas na nasz priority. Wytrwaliśmy Flamethrowera, więc Z-Crystal. Poltergeist. Leaf Blade. Podwójny switch. Kolejny crit. Hariyama leży. Cetitan bez priorytetu. Tera Ground, Flare Blitz, Mega Steelix, wspaniały damage, Shadow Ball daje nam kolejną wygraną. Wycofanie U-turnem wchodzi Tyranitar, Earthquake, Weakness Policy, ale co z tego, to nadal tylko Tyranitar. Zmieniam na Rotoma, gdy przeciwnik kliknął Nasty Plot, więc nasze ziółko daje nam buścik. Thunderbolt. Padamy od Gengara. Bitter Malaise. Niestety Cursed Body wyłącza nam stab. Pyro Ball. Kolejna ucieczka U-turnem. Poltergeist. Critical Poltergeist. I niestety nie przewidziałem Sucker Puncha. U-turn. Swords Dance. Meteor Mash. Wyleczmy się. Kolejny boost. Curse, żebyś sobie zbyt wiele nie pozwalał. I teraz Dual Switch, by klątwa zrobiła swoje. Lecz niestety Cinderace jest wystarczająco mocny, by dać rywalowi wygraną. Wspaniały Weather Team. Od razu wchodzi Swampert i o dziwo również ma Stealth Rocky. Znerwmy go troszkę Strength Sapem. Wycofanie Flip Turnem. I teraz Ferrothorn, który zostaje uwięziony Whirlpoolem. Więc klikamy sobie Curse. Leczenie od Leech Seeda. Leczenie od Strength Sapa. Knock Off dropi nam Eviolite. Dłuższa wymiana i forfeit. Haze w pierwszej turze.
Bonemerang. Mega ewolucja. Perish Song. Przez utratę itemu nasz stab robi mało. Przeciwnik zmienił na Blastoise'a, ale abilitka chroni nas przed recoilem. Licząc na Shell Smasha, zmieniam na Rotoma. Ale mieliśmy tutaj bezpośredni atak. Wycofanie na Sevipera. Ja poświęcam Marowaka. Coil. Rozrzućmy kamienie. Drugi boost. Curse. Przeżyliśmy Gunk Shot. Cursed Body. Strength Sap. Przeciwnik również się leczy. Abilitka go budzi. Earthquake nie robi na nas wrażenia. Kolejny rest. Zmieniłem na Zoroarka, by w końcu dobić rywala. Wraca Sableye. Boostujemy się Nasty Plotem. Kolejny leczący ruch. Dzięki secondary efektowi Bitter Malaise przeżyliśmy. Switch na Snorlaxa. Całkiem spory damage od Hyper Voice'a. Z Tailwind. Curse, ale chyba ci te boosty w defe nic, kolego, nie pomogą. Critical Blade. Poltergeist. Leaf Blade. Shadow Sneak. Przeżył to. Knock Off. I drugi Priority.